Cześć! Ostatnio usłyszałam, że ustawienia systemowe to jest metoda leczenia. Praktykuję ustawienia systemowe od 8 lat, z czego ostatnie 3 prowadzę je również dla innych osób. I nie doświadczyłam, aby ustawienia systemowe kogokolwiek wyleczyły. Natomiast to, czego doświadczyłam, to to, że uzdrawia samoświadomość, uzdrawia samopoznanie, uzdrawia pojednanie, zaprzestanie walki, uzdrawia uznanie tego, jak jest. Uznanie i akceptacja. Wtedy też szansę ma odpowiedzieć ciało. Ustawienia systemowe temu służą. Służą samopoznaniu, samoświadomości i pojednaniu. Służą uznaniu i akceptacji. Szczególnie w kontekście rodziny pochodzenia. Nazywam się Magdalena i prowadzę praktykę ustawień systemowych w Gdańsku oraz online. I zapraszam Cię serdecznie na sesję. Do zobaczenia.